Cześć! Przed Wami trzeci i ostatni tryb z alpha testów Snow Wars od studia Actum Games. Jest to również największa mapa w grze, na której korzystać możemy również z potężnych katapult, a zadanie drużyny polega na ugaszeniu czterech ognisk drużyny przeciwnej. Tym razem trafiłem do drużyny z Kamilem, jednym z deweloperów, więc rozmawialiśmy po polsku, ale nie martwcie się, dodam wam napisy pod filmem.
Dwóch tu jest.
Przypominam również o zapisywaniu się na alpha testy, link w opisie pod filmem.
Raz.
Testy odbywają się w piątek, sobotę oraz niedzielę i macie szansę na wygranie Meta Quest Pro lub Meta Quest trzy.
Co to było?
Ponadto w filmie będziecie mogli usłyszeć tymczasowy głos informujący o ugaszeniu ognia przeciwnika oraz w drugiej części filmu z trybu Totem Hunt
To raz. To był nasz dźwiękowiec.
Dwa.
głos informujący o zebraniu totemu. Śmiechu było co niemiara. Zapraszam.
Mówiłem, że będzie cringe dzisiaj troszeczkę.
No ciekawie to będzie brzmiało na nagraniu, na pewno.
<laughs> Nie wpuszczę ich na tą górkę, nie ma opcji.
Nie wpuszczę ich na górkę, ja im gaszę ogniska.
Już tam cię czekaj. Jakiś support ci dam ogniowy. <laughs>
Trzy.
Kur... Ognisko zła- zgasło i... Bo to o ogniska chodzi, nie?
Tak, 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 jeszcze jedno mają, czwarte.
No właśnie idę tam. A nie, to nasze.
Tam, widz, tam widzisz na górce, nie, na górce, tak jakby na lewo od ich spawna głównego. Tam gdzie teraz strzelam, za tą, za tą ścianą.
Kurna, jak tam wejść?
Drabina w jaskini za ich spawnem. Albo w tym domku drabina.
A, dobra, tutaj.
Masz dwa wejścia.
Ty, no to oni mają przecież tutaj w tej. Ogień. W jaskini.
Też, tak, no, bo mają... Ile zgasiłeś? Dwa im zgasiłeś.
A nie wiem.
Tak, dwa im zgasiłeś, oni nam jedno.
Tak.
E, no to tak, jedno w jaskini i jedno jeszcze tam na górze jest.
Ubił mnie. Dobra. To idę kombinować.
No ja to ich <laughs> pilnuję, bo pod, podkradają się, kombinują jak tu podejść.
Hmm.
Tym zielonym, czekaj, za tobą, za tobą portal. Tym zielonym przeskocz. I przy okazji go zabij. <laughs> I w ten zielony wskocz, to wyskoczysz po, wyskoczysz po drugiej stronie.
Nie spodziewał się tego.
Gdzie mi tutaj? Ale na tej marchewce to zapierdalają strasznie.
No.
Muszę chyba troszeczkę ją znerfić.
Myślisz?
O nie, katapultą się we mnie obraca, gdzie? Shit, shit.
Cztery.
Jakie cztery?
No zgasiłem im ten. Oni musieli zgasić gdzieś.
Ale to trzy powinno być, <laughs> źle policzyło.
Nie no, było już wcześniej trzy przecież.
Czyli to raz, dwa, trzy, nie, cztery ogni. No nie. <laughs> Było trzy. Dwa było.
Czekaj. No, my mamy... My mamy trzy aktywne, oni mają jeden.
Tak, no to trzy im zgasiłeś. No to dlaczego cztery powiedział?
No i teraz gaszę czwarty. Nie wiem. No bo y, jedno nasze było, wiesz?
A to może coś tam jest ten... Źle przykodzone z tym.
Pewnie dlatego.
A, mam.
Jedno nasze było, więc... Oni nawet nie wiedzą, że ja tutaj na górze jestem. O kurna, wiedzą! <laughs>
<laughs> To jest ich jedyny spawn, więc tam się będą spawnić.
O kuźwa.
<laughs> No, już tam głowę widać kogoś.
Te.
Wychyla się.
Walim tam, żeby, wiesz, żeby rozwalić yy, tę obudowę.
A to możesz odbudować.
No ja wiem, no ale wiesz. Jezu, co mnie tak przyspieszyło?
On mnie tutaj bombarduje.
Ja marchewki nie mam, a kurde lecę jak Schumacher.
A, e, czyli już się Bóg za, już się Bóg załączył.
<laughs>
Jak wyciągniesz ręce do przodu, to będziesz latał jak Superman. Mamy takiego buga aktualnie, że jeszcze, jeszcze nie wiemy, jak on występuje dokładnie. Ale chyba zjedzenie marchewki i śmierć na marchewce.
No to wiem, mówiłeś, poprz- mówiłeś poprzednio.
Tak, chyba zjedzenie marchewki i śmierć na marchewce go mocniej triggeruje.
I przez to zaczyna mi troszeczkę, wiesz, o kurwa, spadłem. I przez...
Być niedobrze.
Nie, wiesz, ja mam Virtual Legs, kurczę, ja mogę fikołki robić i tak dalej, nie? Ale zaczyna mi lagować przez tą prędkość.
Aha. Ja to w ogóle dzisiaj się dowiedziałem, że są dwie różne rzeczy. Jest e, coś takiego jak właśnie motion sickness, który właśnie przed chwilą powiedziałeś, ale jeszcze jest druga rzecz i nazywa się choroba symulatorowa.
No. To jest w sumie to samo.
Właśnie okazuje się, że...
Raz.
Kamil.
To will...
<laughs>
Yeah.
Those vo- those voices are hilarious.
<laughs> I know.
And now we recorded. <laughs>
Właśnie.
I start thinking to cut it or not, or leave it. <laughs>
Maybe just make a some good, good music background. <laughs>
Yeah. Za waszym pozwoleniem wytnę to i kurde
Enemy captured the totem. Enemy captured the totem.
będę, będę używał tych dźwięków a w filmach. <laughs>
Chcesz, to pewnie gdzieś są w projekcie, mogę ci je wyciągnąć i sobie poużywać. Dwa.
Our team stole the totem.
Czekaj, też ich, im kradnę.
Our team stole the totem.
Dobra, i spieprzamy.
Marchewce, marchewkę zjedz po drodze jakąś. Jeszcze po drodze widzę kolejny totem.
<laughs> A oni tam stoją przy swojej bazie, nie wiedzą, co się dzieje. Gdzie? Na środku jest?
Nie, w, w tunelu minąłem. Już zgarnąłem. Niosę dwa. A widzisz, jak punkciki powoli idą, jak masz tylko jeden.
No i teraz... Aha. I teraz tylko wystarczy, kurczę, chronić bazę.
Our team captured the totem. Our team captured the totem.
<laughs> Oni się zastanawiają.
O i patrz, widzisz na środku. To jest ten na ze środka.
Tak. I oni się zastanawiają, what the fuck? <laughs> Zostaw go. <laughs>
Ej, bo tutaj jeden skrada od boku.
To go łap. Ja mam totem.
O, ja <laughs> bronią w niego rzuciłem. Dobra, headshot.
Okej.
Żywa tarcza. <laughs>
Okay. <laughs> Właśnie widzę. <laughs> Kuźwa, Dream Team.
Our team captured the totem.
O, o, skończyło się. Jemu chyba też.
Kurczę, muszę tutaj pogadać z chłopakami, jakiś mnożnik musimy dodać. Bo patrz, mamy pięć totemów i dalej teraz, teraz przy pięciu idzie za wolno.
Uważaj, idzie jeden.
A tu się skrada. <laughs> Skupił się na mnie, nie widział cię.
A kurczę, obok twarzy mu przelatywały, tak.
Powiem ci, że na tym V R-ze to jest takie, że jak nie rozglądasz się, to nie zauważysz, że ktoś idzie za tobą.
Tak. Uważaj. Za tobą.
<laughs> Właśnie. Ja. O, zabił mnie.
Uuu!
Uuu, jak weszło!
A go przytrafiłem. Oni chyba mają dosyć. Rafał stoi cały czas przy, przy tych. W bazie.
Nie no, przychodzić na tu.
Nie, on, on kurczę, wiesz, snajpuje z kuszy.
A, próbuje we mnie teraz tu na górę.
A gdzie drugi?
A, tutaj mi wchodzi. Czekaj, czekaj.
<laughs>
Guess so.
It was fun.
Totem. Enemy has taken totem.
Yeah, <laughs> yeah. <laughs> This voiceover is, is great. Guys, thank you so much for
Also horribly, bro.
I to wszystko na dzisiaj.
I'll I'll try to do better next.
Jeszcze raz zapraszam na zapisywanie się do alfa testów, zostawianiu feedbacka, dzięki czemu możecie się przyczynić do rozwoju gry,
no worries. And join us, Ariel, because you know you joined us at the very end.
Yeah.
a podczas testów porozmawiać z deweloperami.
When I hear this voice.
Do zobaczenia na testach, cześć!